Jak ignorowanie wpływa na toksyczną osobę? Toksyczne osoby naprawdę nienawidzą być ignorowane. Rani to ich ego, ponieważ potrzebują ciągłej uwagi, aby czuć się dobrze. Kiedy więc zorientują się, że celowo ich ignorujesz, czują się mniej ważni. Ich poczucie własnej wartości zależy od tego, ile uwagi mogą uzyskać od ciebie lub innych. Jeśli zignorujesz toksyka, może się złościć i zachowywać agresywnie. Może na przykład zacząć do ciebie dużo dzwonić lub wysyłać SMS-y, żądając rozmowy. Nie przyznają się, że zrobili coś złego i nie będą chcieli o tym rozmawiać. Oczekują, że zrobisz to, czego chcą, ale nie zrobią tego samego dla ciebie. Będą na ciebie źli za ich ignorowanie, ale jeśli skonfrontujesz ich z ich zachowaniem, wściekną się na ciebie i zignorują cię. W końcu, jeśli będziesz ich ignorować, znudzą się i znajdą kogoś innego, kto poświęci im uwagę. Zastąpią cię kimś, kto da im to, czego chcą. Ignorowanie popaprańca polega bardziej na dbaniu o siebie niż o niego. Pomaga odzyskać kontrolę, jasność i moc, skupiając się na sobie. To, co się z nimi stanie, jeśli ich zignorujesz, tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Po prostu skup się na leczeniu i dbaniu o siebie.